Witajcie kochani w takim pięknym miejscu. Kilka słów o stracie. Strata. Myślę, że każdy z nas doświadczył w swoim życiu jakiejś straty. I już można byłoby wymieniać, co możemy stracić w życiu. Chciałem waszą uwagę zwrócić na pewien mechanizm, który kiedy my postrzegamy coś jako stratę, to tak naprawdę jest to obraz, informacja dla nas, że do czegoś w swoim życiu się przywiązaliśmy. I wydaje się to takie normalne, oczywiste, że nasze życie cechują różnego rodzaju przywiązania. I trzymamy się pewnych rzeczy, a kiedy stracimy coś, stracimy kogoś, no to następuje moment takiego wielkiego ścisku w nas, że to coś było, ten ktoś był i teraz nie ma. Powiem wam, że z takiej perspektywy świadomości tego, jak się rozwijamy, jak postrzegamy wiele rzeczy wokół nas, to tak naprawdę, gdy dotykamy tej swojej esencji, to nie istnieje tam coś takiego jak strata. Nic nie możemy stracić. Jedynie dla umysłu, dla tego przywiązania emocjonalnego, bo to tak naprawdę to przywiązanie głównie opiera się na emocjach, pojawia się właśnie pewien rodzaj pustki, że coś było, ktoś był i nagle tego nie ma. Z różnych powodów. I kiedy pojawia się ta pustka, to tak naprawdę wtedy zaczynamy czuć w sobie coś, co było częścią nas, naszego życia. Tak bardzo to było dla nas ważne i ta ważność sprawiła, że nagle, gdy to się zmieniło, gdy ktoś odszedł, czy wokół nas jakieś życie w kontekście pracy, w kontekście różnych, różnych rzeczy nagle się zmieniło, my to postrzegamy, to znaczy nasz umysł, nasz emocjonalny umysł postrzega to jako stratę. I wiecie, kiedy my tak wzrastamy w świadomości i odkrywamy to, że ze wszystkim jesteśmy połączeni, że jesteśmy całością sami w sobie, obfitością, szczęściem, nieuzależnionym od czegokolwiek na zewnątrz, nieuzależnionym od jakiejkolwiek relacji, to nagle spoglądamy na to z innej perspektywy. Coś się pojawia w naszym życiu, czasami towarzyszy nam przez prawie całe życie, a potem na przykład się to zmienia. I ku takiej refleksji chciałbym waszą uwagę zwrócić na to, że to nie jest strata. Zawsze, w każdym kontekście ta obecność po prostu jest. I my możemy myśleć, że fizycznie czegoś nie ma w naszej przestrzeni, ale to nie jest stratą. I wiem, że to jest trudne dla wielu, dlatego że my tak bardzo przywiązujemy się szczególnie do osób. Kochamy pewne osoby i te osoby na przykład odchodzą z naszego życia. Zmienia się cały ten kontekst tego, jakie osoby są wokół nas. I kiedy będziemy tak zasilać tą stratę, to postrzeganie, że ktoś odszedł i z tego powodu czuje jakąś pustkę, to jest to taka ważna informacja, by wejść głębiej w to doświadczenie. Że tak naprawdę to nie jest strata, to jest życie, które jest zmianą. I w tym przyzwoleniu na to, że życie się zmienia, że pojawiają się w naszym życiu różne osoby, różne sytuacje, a potem to się zmienia, to przyzwolenie jest mega wyzwalające nas ku temu, byśmy właśnie odkrywali to, że strata nas nie dotyka, nie dotyczy nas, dlatego że jesteśmy wiecznymi istnościami, które ubrały się w ciało, przejawiają się w różnych formach, które są częstokroć ulotne i zmienne. Tak więc, kochani, w tym całym naszym pobywaniu na tej ziemi, w tym naszym gwiezdnym wędrowaniu przez różne doświadczenia, kiedy puścimy jakąkolwiek stratę, puścimy jakiekolwiek przywiązanie, to pojawia się właśnie to coś, co jest takie naturalne, oczywiste w każdym z nas. Ilekroć będziemy w różnych myślach, różnych emocjonalnych takich wiatrach, które będą nas mocno trzymały w tym takim poczuciu straty, poczuciu smutku, poczuciu jakiejś tragedii, to będzie nas bardzo mocno ściskało. Ale jest to potrzebne do tego, by przeżyć i to przekroczyć i zobaczyć to z tej perspektywy tego, kim się jest.
Ktoś zada pytanie, jak to zrobić? <laughs> Gdyby była taka tabletka i takie pstryknięcie, które pozwoli to tak szybko przetransformować, to bym się z wami podzielił. W wielu moich prezentacjach, w wielu moich różnych ekspresjach dzielę się tym, co się przejawia w mojej świadomości i między innymi to jest właśnie to odkrywanie siebie w takiej lekkości i wolności od czegoś takiego jak strata. Bo nic nie możemy stracić. Tym bardziej rzeczy materialne, gdzie my nago przyszliśmy i nago odejdziemy, jeżeli ktoś chce odejść, to z rzeczy materialnych cóż możemy stracić? Z osób, które się pojawiają w naszym życiu, które kochamy, a przychodzi moment, że one przychodzą do innego wymiaru, czy wchodzą w inne przestrzenie, które pokazują nam, że już nie ma tego kogoś, to to tylko pokazuje nam, że te wszystkie doświadczenia, one nas zapraszają do tego, żeby jeszcze głębiej wniknąć w swoje serce, głębiej wniknąć w to, kim naprawdę jesteśmy. I można byłoby powiedzieć, żeby użyć te wszystkie tak pozorne straty do tego, żeby rozszerzyć się w swojej świadomości i dostrzec, że wszystko ma swój plan, wszystko ma swój cel, wszystko ma swoją miłość. I my sami w sobie jesteśmy miłością. Brzmi to jak slogan, ale moment, kiedy my przyjmujemy życie z akceptacją, z takim przyzwoleniem, z takim odpuszczeniem wraz z wydechem, żeby nie trzymać się pewnych rzeczy, to nam daje taką przestrzeń, takie rozluźnienie, żeby spojrzeć na te wszystkie takie pozorne straty na nowo i podziękować im za obecność tak długą, jak się wydarzyła i nie trzymać się tego. Bo ilekroć się trzymamy, to nas to ściska i powoduje cierpienie. Tak więc, kochani, jak to zrobić? Wraz z wydechem, z wdzięcznością, z taką miłością i ukochaniem za każde doświadczenie, po prostu każdego dnia żyć. Podziękować wszystkim, wszystkiemu, co było w naszym życiu i odeszło, się zmieniło. Ta wdzięczność i to uszanowanie tego, że życie jest pełne zmian, pełne takiego życia, takiego ruchu, takiego przejawiania się, daje nam mega przestrzeń do tego, żeby otworzyć się na to, co jest tu i teraz i nie tkwić umysłem czy emocjami w rzeczach, w osobach, które były w naszym życiu. Tak więc, kochani, do tego Was zapraszam każdego dnia.
Żeby wraz z wydechem, takim świadomym oddechem, a szczególnie wydechem, tak puścić. Tak właśnie praktykować tą wdzięczność każdego dnia za to, co tu jest i nie trzymać się przeszłości. Bo częstokroć ta przeszłość nas tak mocno krępuje, tak mocno nas ciąga w różne powtarzalne schematy, że przynosi nam cierpienie. Przynosi nam znowu jestem w jakimś zacisku. Tak więc, kochani, każdy dzień jest dniem, który możemy przeżywać na nowo. Z wdzięcznością, odpuszczeniem, przyzwoleniem na to, co tu jest. Bo często tkwiąc w takim obrazie jakiejś straty w naszym życiu, my zamykamy się na to tu i teraz. Jesteśmy w różnych wspomnieniach, w różnych odsłonach różnych odczuć, które mieliśmy w doświadczeniu kiedyś, a teraz ich nie ma. Więc czas na to, żeby właśnie stanąć w swojej mocy, a ta moc jest w tu i teraz. W tym dzisiejszym dniu, który jest, można powiedzieć, darem łaski, pięknem, które się przejawia przed naszymi oczami. Tak więc idź do lasu, zatrzymaj się, miej swój czas na taki oddech serca i wraz z każdym wydechem wdzięczności po prostu powiedz: kocham siebie cudowną Bożą miłością. Ta miłość jest wieczna i strata nie istnieje. To jest coś, co tylko wyłącznie umysł nasz, nasze emocje, my się trzymamy czegoś z przeszłości. I pozwólmy sobie na to, by w tym tu i teraz budować siebie na nowo. W takim zachwycie, pasji, radości. Niech ta radość będzie takim przewodnikiem. Bo kiedy coś odchodzi, to też się pojawia miejsce na nowe. Kiedy puścimy to, kiedy puścimy. Bo kiedy trzymamy się czegoś, to też po prostu nam trudno przyjąć coś nowego, bo dlatego, że trzymamy się czegoś starego. Tak więc zobaczcie, to wszystko może nam służyć i możemy to transformować odpowiednim spojrzeniem na to. Spojrzeniem, które płynie z naszych serc, w takiej akceptacji, takim głębokim uśmiechu, radosnym uśmiechu, wdzięczności. Wdzięczności za każde doświadczenie i otwierać się na nowe. Kochani, najlepszego dla Was, cudowności.